Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale SzyBricks. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam kolejny zestaw na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Nie wiem, jak to nazwać, ale w sumie nie kolejny, bo pierwszy, bo kolejny będzie ten. Czeka na recenzję, nie nim się zajmujemy, tylko zajmujemy się Toyotą Suprą M K cztery czterdzieści dwa dwieście cztery. osiemset dziesięć klocków. Na licencji chyba Fast and Furious, nie wiem czy na licencji. Koło w skali jeden do jeden, bok Supry, gotowa Supra, ale uwaga z naklejkami, moja nie ma naklejek, sami zobaczcie. W ten sposób wygląda. Jest goła. W ten sposób. Hmm. Tutaj jeszcze położę sobie statyw i sorry, i ustawię, w sensie ten. Tutaj mamy opcję zdejmowania dachu. Zobaczcie, to jest naprawdę crazy, szalone. W ten sposób. Tu nie ma połączenia z dachem, więc jest tutaj problem ze sztywnością tutaj tej karoserii. Mamy skrętku. No i mamy pod maską chodzące tłoki. Oba mechanizmy możemy sobie podejrzeć, jak działają. Mamy tutaj światła podobne do niczego. Otwierane drzwi. Otwierany bagażnik, w którym widoczne są dwie butle nitro. Tutaj powinny być dwa głośniki, ale one są na tym białym elemencie, bo powinny być... One są na naklejkach, ale mamy, mamy też dostęp do tych dwóch butli nitro poprzy, jak przez to okienko duże, okno, jak zamkniemy tą klapę bagażnika. A jak ją otworzymy, no to... <coughs> Przepraszam. Yy, no to tutaj w ten sposób na plejcie sześć na sześć udało się te wszystkie gadżety zamocować. Wypnę je teraz. Jak widać, pod nimi jest dyferencjał tutaj.
Jak kręcę sobie dyferencjałem, to od razu poruszają mi się tłoki. No i podczas jazdy. Skręt kół oczywiście tutaj ta zębatka jest, nie jest wypośrodkowana, tylko o, w ten sposób wypnę może te światła na chwilę. Ta zębatka nie jest wypośrodkowana, jest podpięta do prawego koła tylko. Jeszcze zobaczmy może jak to od dołu. No tu mamy ten dyferencjał, tu mamy te szare elementy, które nam wprawiają w ruch te tłoki. Jak widzicie, koła są mocno uwalone, no ale przed chwilą testowałem tą Suprę, jak zwykle, że jeździłem sobie nią w kółko. Tu mamy te elementy. Muszę je, o, takie elementy jako ograniczniki skrętu. Tutaj są wpięte. Dobra. Teraz wypnę te rzeczy wszystkie, żeby wam pokazać. Jak widzicie, wszystko możemy tutaj segmentami wypinać i mamy bardzo prosty dostęp do zobaczenia tych funkcji. Tu przez te trzy koła zębate idziemy sobie tu. Wiadomo, ze względu na to, że tu mamy tłoki. To są nowe tłoki, pierwszy raz pojawiły się w Kawasaki. Opcja zdejmowania dachu to już wam chyba wcześniej pokazywałem. Sorry. Dobra. Moja Supra nie ma naklejek. Tu są nadruki. Tu i tu.
Teraz zostawiam Was z drugą częścią filmu, gdzie zobaczycie, jak Supra to sobie jeździ. W sensie ja ustawię aparat, pokażę Wam. Skręt jest dosyć mały, jak widać. No wiadomo, przez te ograniczniki skrętu. Zobaczcie. Podwyższyłem trochę statyw. Zobaczcie w ogóle. O, to jest trochę takie ten. Z tego względu, że tu mamy tą opcję zdejmowania tutaj tego dachu, no nie mamy tu połączenia. I jest problem ze sztywnością tej karoserii. Nie wiem, czy to już mówiłem, ale chyba nie. Widzieliście? Zadryftowałem. Niu, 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 niu. Dobra, podjadę. Pa!